Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry Rainbow Six Siege. Postanowiłem w miarę szybko nagrać długi gameplay z tej gry, żeby jakoś tą miniserię rozkręcić. No i dobra, weźmy sobie może termita. Co my tu mamy? Mapa klub. Mamy więcej kojarzę. I bomba, musimy rozłożyć tutaj bombę, okej. Wziąłem sobie termita, czyli typka, który potrafi przez te wzmocnione ściany się z łatwością przepalić. Potrafi je przebić dzięki właśnie ładunkowi, który zawiera termit, który pali się w niesamowicie wysokich temperaturach i potrafi właśnie przepalić wszystko. Mam nadzieję, że jakoś tutaj teamy są dobrze zbalansowane. To jest właśnie niestety taka, jakby to nazwać, wina meczy, znaczy się taka przypadłość tych zwykłych meczy, na których ja teraz gram.
Use your drone to locate a bomb.
Ta gra swobodna. Bo tutaj łapie graczy nie wiadomo jakich, w ogóle tutaj ten matchmaking...
Your drone has found a bomb.
O, znalazłem bombę, super. W ogóle tutaj... A, już mi zniszczyli drona. Tutaj tak dziwnie dobiera przeciwników, w sensie nie patrzy chyba tutaj ten system na ich stosunek zabójstw do śmierci. W sensie do jednej drużyny potrafi wrzucić samych dobrych gości, a do przeciwnej samych słabych. Już na przykład jak się chyba gra na tych rankingowych, to wiadomo, trochę inaczej wygląda, bo się gra mniej więcej ze swoimi rangami.
Be advised your drone has located a bomb. 10 seconds before
No ale tam trzeba mieć 20 level,
insertion in 5 seconds.
żeby móc zagrać te rankingowe, ja jeszcze 20 nie mam.
The defuser has been recovered. You've located a bomb.
Pierwszy gameplay był taki, no, przegadany.
Make your way to its location and
Chciałem trochę omówić tą grę. Teraz się postaram może trochę bardziej skupić na samej rozgrywce, żeby coś tutaj ugrać jednak, bo warto.
the defuser is no longer in your possession. The defuser has been secured.
Podnosić ten tutaj rozbrajacz. O, Aszka już tutaj napierdziela z tego co widzę. Nie wiem, którędy tutaj wejść do budynku. O! Okej, już wiem. Już mniej więcej wiem, którędy spróbować wejść.
You must recover the defuser.
Spróbuję wejść od tej strony. Mam nadzieję, że nikogo nie będzie. O, już widzę, że jeden z naszych zginął. Pięknie. Zaczyna się super. Przeciwnicy często zamiast siedzieć na bombie, to latają cholera wie gdzie. O, założymy teraz ładunek z termitu.
Defuser is now secured.
Położymy tu minę. Na zaś. No, zobaczcie. No i zniszczyłem wzmocnioną ścianę. Dobra, panowie, można teraz wchodzić. Ja poczekam, aż oni tam nie będą się patrzeć w moją stronę. Bo jak tak wysadzimy, to oni wiadomo, że mogą się mnie teraz spodziewać, więc ja tutaj troszeczkę poczekam, aż oni tam się uspokoją, czy coś. I mogę się zacząć powoli wychylać. Czy mi się wydaje, czy słyszę tu gdzieś typka, chyba biegającego na górze. Panowie, czemu wy tam nie wchodzicie? Ja tutaj szturmuję od tej strony.
Defuser is active, protected at all costs.
Tak jest, jednego zabiłem. Uff, heada go trafiłem, pięknie. O!
Op 4 last operator standing.
Tak jest.
Op 4 eliminated.
Zabiłem tego ostatniego, pięknie. O, dwóch w heada trafiłem. To bardzo dobrze, ale kątem oka go zauważyłem. Ja się dziwię, że on do mnie nie strzelił. W tej grze właśnie tak jest. Czy mamy ciężko pancerzonego przeciwnika, czy z pancerzem, czy nie. W head, jeden strzał w heada zawsze zabija. O, dajcie mi muta. Mute to jest dopiero co odblokowany przeze mnie operator. Jego specjalną umiejętnością jest rozstawianie dronów, znaczy się dronów, rozstawianie urządzeń, które właśnie zakłócają drony, co utrudnia przeciwnikom wykrycie naszych celów. To się sprawdza, jak jest na przykład zakładnik czy bomba w jednym pomieszczeniu. Jak tutaj są dwie bomby, to nie jestem pewien, czy to się tak sprawdzi, ale no zobaczymy. To tu gra rekrutem, no co za typek. O, to chyba jakiś jest pierwszy level, dopiero co zaczął w tę grę grać. Jeszcze nie odblokował żadnych operatorów i gra rekrutem. Niedobrze, niedobrze.
Secure the bombs.
Dobra, ja bym tutaj gdzieś postawił ten zagłuszacz. Wiadomo, w wejściach. A, no i dupa już. Jak szybko wlecieli tymi dronami. Dobra, ja chociaż rozstawię tutaj przy tych wejściach tak czy srak.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Wzmocnimy sobie troszeczkę ściany tutaj, gdzieniegdzie, na zaś.
10 seconds.
5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
No i dobra, teraz jedyne co mi zostało, to się gdzieś skitrać i czekać. Tylko właśnie nie jestem pewien, gdzie się skitrać. Może tu? Nie no, tu to nie jest za dobry pomysł. No gdzieś tutaj blisko bomby się postaram skitrać. Może gdzieś tu. To jest zawsze trudny wybór. Gdzie tu się skitrać, nie? O, pięknie. Kto tam strzela? Tamten chyba tam. Nie, ten na górze chyba. Ta. Na górze są, czyli raczej. O, pięknie. Na górze latają skurczybyki. Ja mam jeszcze ładunek C4 jak coś. Tutaj są schody, może któryś będzie schodził. A, spróbuję szczęścia. Ej, co jest? Ich drużyna wychodzi z meczu, niektórzy dołączają dopiero co? Dobra, nie powinienem za bardzo odchodzić od bomby. Chciałem spróbować szczęścia. O! Dobra, są gdzieś na dole. Nie mam pojęcia, gdzie oni są, naprawdę. Dobra, może podejrzewam. Co oni odwalają? Tak mało czasu im zostało, a kitrają się nie wiadomo gdzie. Nie, ja tu sobie poczekam, po prostu. Czasami nie ma co szarżować.
Kurde. Na górze są. Nie, ja tutaj sobie, słuchajcie, poczekam. Oni, żeby wygrać, muszą tu przyjść. Liczę, że tamten obroni moją dupę z tamtej strony. A ja się skupię tu na tej stronie. Ha, chciałem spróbować szczęścia.
15 seconds left. 10 seconds to go.
No i patrzcie, co za debile.
5 seconds to go. Op 4 has placed a defuser near a bomb.
O kurde.
Destroy it. Defuser located. Protect the bomb. Disable the defuser.
Podłożyli. Nie wierzę.
One friendly operator remaining.
No kurde, jak on mnie chyba... A, w heada mnie trafił. Ale fuksiarz. Nie spodziewałem się, że oni podłożą, naprawdę, w życiu. O, patrzcie, już... Ach, zauważyłem go.
The bomb was defused.
No zepsułem trochę, słuchajcie, zepsułem. Przyznaję się, trochę zepsułem, to mogłem... Gdybym tego typa zabił, być może bym zdążył rozbroić i byśmy wygrali. Zepsułem, przyznaję się, trochę moja wina. Dobra, co by tu wziąć sobie? A, i zepsuli mi. Dobra, weźmiemy o tego tutaj gościa, ciężko zbrojnego. Z reguły jak grałem nim, to mi nie wychodziło, nie wiem czemu. Może to nie mój styl. Jakoś mi nie wychodziło granie tym operatorem, ale zobaczymy, może teraz będzie lepiej. No zepsułem, no mam czasami jak właśnie wiem, że to jest moja wina, że mogłem być szybszy, mogłem tam tego typa zabić. Tak wiem, że jest moja wina, to ma się takie kurde, no niedosyt, takie poczucie winy, że się zepsuło.
We need to locate a bomb.
No ta bomba to jest gdzieś na dole. No gdzie ja jestem na górze i nic tu nie ma.
10 seconds before insertion.
No nie mówcie, że nie znaleźli tej bomby.
5 seconds before insertion.
The defuser has been recovered. A bomb must be located and defused.
No nie znaleźli bomby. No ja zabłądziłem, ale oni myślałem, że oni znajdą. Dobra, mam tutaj ciężką tarczę, którą mogę rozstawić. I tak dalej. Więc jest to operator bardzo mocno opancerzony. Mam tylko taki rewolwer, przez który mogę sobie wcelować. Ja idę za tym gościem, ufam mu. Aczkolwiek nie mam pojęcia, gdzie on lezie. Ufam, że wie, gdzie idzie. Ale nigdy nie można być pewnym. Ten gostek to chyba jednak nie za bardzo wie, gdzie lezie. Gdzie ja jestem? Nie, ja zabłądziłem, słuchajcie.
You have located a bomb.
Ha!
Op 4 eliminated.
To było szybkie, słuchajcie. W ogóle się do tego nie przyczyniłem, bo zabłądziłem.
Friendly mission successful.
Zaufałem tamtemu gościowi, że on wie, gdzie idzie. Bo ja to nie za bardzo wiedziałem, gdzie idę. A on mnie w bambuko wyprowadził, gdzieś do jakiejś jaskini. No i wygraliśmy <laughs> nawet bez mojego udziału. No ale mam nadal trzecie miejsce, tak? Jakoś się tam utrzymuje. O, Róg jest, bardzo dobrze. Róg ma te swoje kamizelki.
Secure the bombs. Be advised, a bomb location has been compromised.
No jak? Przecież już to rozstawiłem. Zdążył przejechać tym pieprzonym dronem, no co za agent. Ale reszta już tu nie przejedzie tymi swoimi śmiesznymi dronami. Dobra, barykadujemy.
10 seconds. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb.
No to jest taki fajny bajer, co zostało w tym takim nowym DLC wprowadzone. Tu jest okienko, przez które ja widzę wszystko, a z drugiej strony nikt nie widzi nic, bo jest takie czarne. Jak zniszczę ten zbiorniczek, to okno się otwiera i mogę kogoś zastrzelić. Był tam gostek, chyba go lekko... A, jest! Zobaczyłem jego główkę, no z tak daleka, ja pierdolę. No kurde! Ale mnie, słuchajcie, no takie akcje to mnie akurat denerwują. Jak już widzę gościa, strzelam. Ja rozumiem, żeby ja na przykład się zagapił i go nie zauważył, to wtedy jestem w stanie zrozumieć. Zepsułem, nie? Ale tutaj już zacząłem strzelać, a on mi wyhaczył główkę, no. No i wtedy się czuję takie, no...
1 OpFor remaining.
O, ale mam chociaż asystę chyba. Tak. No dobrze jest. Chyba wygramy to. U, nich wszyscy z drużyny wyleźli. No więc... Meczyk chyba wygrany. Chyba że koleś ugra klacza 1 na 3. A, ja nie wziąłem tej kamizelki, zapomniałem szczerze mówiąc. Ale i tak nic by mi to nie dało, bo on mnie trafił w heada. A w heada się ginie na jeden strzał. Co oni tutaj robią? Patrzę właśnie tak sobie.
You will be detected if you remain in this area. Your location has been compromised.
O, pięknie, zauważył go. O, wygrana, no.
Mission successful.
No to mi się podoba, całkiem przyjemny meczyk. Trzech gości zabiłem. O, a ten typek zabił 8, pierdzielone. No czasami można naprawdę się odpalić i zabić 8, 10 net i widziałem chyba jak typek 15 zabił. To czasami zabije się jednego, dwóch, no to jest... No różnie w tej grze bywa. Okej, tak więc w tym gameplayu to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!